Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W Szalonce prowadzone są prace związane z budową kanalizacji sanitarnej. To kolejny etap kanalizacji gminy Łęka Opatowska.
To jest odcinek całego sołectwa Szalonka, prosto od oczyszczalni ścieków. Na to gmina pozyskała środki z rządowego programu inwestycji lokalnych i ta inwestycja jest zrealizowana za 3 miliony 400 tysięcy.
Kiedy zostaną prace ukończone?
Prace mają być ukończone jeszcze w tym roku, w związku z tym też w grę wchodzi oczywiście po wykonaniu prac kanalizacji również nawierzchnia asfaltowa, która będzie tutaj też odnowiona i położona nowa nawierzchnia.
Kolejne kanalizacje gdzie powstaną?
Znaczy to jest odcinek jak gdyby części pierwszej kanalizacji w stronę sołectwa Siemianice. Po drodze jeszcze mamy tak zwane granice, Klasak i Siemianice. I tu rozpoczynamy właśnie ten etap kanalizacji, który zakończy się w Siemianicach.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.